Szanowny Panie Premierze, Pani Dyrektor Generalna Ministerstwa, Państwo Rektorzy, wielce Szanowni Państwo. Ja rozumiem to szczególne powitanie mnie przez mojego kolegę prorektora, bowiem wiemy, że ustawa 2.0 nie przewiduje funkcji prorektorów. <laughs> Ale uspokajam, Statut Uniwersytetu Śląskiego przyjęty przez Senat w dniu 28 maja przewiduje tę funkcję, co prawda bez nazwisk. <laughs> Szanowni Państwo, od 18 lutego, kiedy na Politechnice Łódzkiej, widzę pana rektora Wiaka, odbyła się debata Statut Uczelni a Ustawa 2.0, czyli pierwsze spotkanie w nowym cyklu debat NKN Forum poświęconych wdrażaniu reformy nauki i szkolnictwa wyższego, minęło prawie pół roku. Nie ulega wątpliwości, że był to i nadal jest pracowity czas dla wspólnot akademickich, które nową ustawę o szkolnictwie wyższym i nauce traktują jako szansę rozwoju. Debaty NKN Forum i toczące się podczas tych spotkań dyskusje punktem wyjścia czynią doświadczenia uczelni we wdrażaniu interesujących rozwiązań, na których opierać się będzie nowy porządek w nauce i kształceniu akademickim. Nasi zacni goście, referenci, paneliści, dyskutanci, wszyscy uczestnicy katowickiej debaty są gwarantem, że i dziś dojdzie do konstruktywnej wymiany myśli, doświadczeń, przemyśleń i rozwiązań w zakresie ścieżek kariery, rozwoju kadr szkolnictwa wyższego i nauki. Szanowni Państwo, w Uniwersytecie Śląskim przekonaliśmy się, że indywidualne ścieżki kariery i rozwój pracownika w sporej mierze uwarunkowane są przez zespół, w którym pracownik funkcjonuje. Dlatego w nowej strukturze naszej uczelni zaproponowaliśmy odejście od sztywnych jednostek organizacyjnych najniższego szczebla, jakimi, mogę powiedzieć, były w naszym przypadku katedry i zakłady. W trójpoziomowej strukturze uczelni, zawierającej 8, a nie 12 jak dotychczas wydziałów, w miarę możliwości dziedzinowych lub tworzonych wokół dziedzin, będzie 25 instytutów dyscyplinowych w ramach tych wydziałów. W instytutach pracownicy będą organizowali się w zespoły badawcze wokół liderów i tematów badawczych lub sami będą mogli tworzyć zespoły.
I to jest jedna z najistotniejszych zmian, jeśli chodzi o pozycję i rozwój kariery akademickiej pracownika naszej uczelni. Za organizację badań w Instytucie będzie odpowiedzialna Rada Instytutu, będąca organem wewnętrznym, mającym uprawnienia do nadawania stopni naukowych. Takie rozwiązanie naszym zdaniem wychodzi naprzeciw oczekiwaniom pracowników, aby mogli w sposób autonomiczny tworzyć dowolne zespoły badawcze o charakterze zadaniowym czy projektowym z możliwością przynależności do dowolnej liczby tych zespołów. Będzie to sprzyjało dowolnemu wyborowi tematów badawczych, ale także będzie to nakładało całkowitą odpowiedzialność za ich powodzenie oraz za pozyskanie środków finansowych na ich realizację. Powinno to zapewnić większą niezależność formalną pracownikom kreatywnym, niezależnie od ich uzyskanego stopnia naukowego, oraz wyłonienie tych badaczy, którzy mają największy potencjał, by wzmocnić pozycję naukową jednostki. W ten sposób spełniamy postulat zapewnienia autonomii pracownika i prowadzenia badań naukowych. Mamy nadzieję i przekonanie, że ten model będzie sprzyjał rozwojowi naukowemu każdego pracownika i zespołu, w którym pracuje, a także wzmacnianiu jakości badań naukowych, autonomii uczelni i jednostek badawczych. Szanowni Państwo, mamy świadomość, że rozwój zespołu, a zatem i pojedynczego pracownika zależy od wielu czynników, takich jak dobre relacje interpersonalne, ale także od merytorycznych intencji, wytyczonych celów, od przepływu informacji, od organizacji, koordynacji, a może i także i zapewne wielu innych czynników. Ważne jest także motywowanie pracowników do zaangażowania w życie uczelni jako całości. Dlatego też w naszej uczelni zainicjowaliśmy powstanie Interdyscyplinarnego Centrum Rozwoju Kadr. Celem tego centrum będą działania na rzecz rozwoju kadry uczelni, doskonalenia procesów zarządzania kadrą zgodnie ze standardem Human Resources Strategy for Researchers. Zatem centrum jako think tank do spraw rozwoju kadr stawia sobie za cel wspieranie nauki poprzez doskonalenie kluczowych kompetencji kadry badawczo-dydaktycznej, zarządzającej, administracyjnej pracowników inżynieryjno-technicznych. Jednym z instrumentów tego wspierania są dobrze zaprojektowane ścieżki kariery w oparciu o diagnozę celów i potrzeb uczelni oraz potencjału kadrowego. Pomysł i cele tego instytutu będzie jego konstrukcja będzie zaprezentowany dzisiaj w wystąpieniu pani profesor Barbary Kożusznik, na które to wystąpienie Państwa bardzo serdecznie zapraszam. Szanowni Państwo, podczas dzisiejszej debaty proponujemy Państwu dyskusję, pogłębiony namysł nad istotnym zagadnieniem, jakim są ścieżki kariery i rozwój kadr szkolnictwa wyższego i nauki.
To od potencjału naukowego i dydaktycznego kadry uczelni zależy jakość badań i kształcenia. Życzę wszystkim uczestnikom udanej debaty. Dziękuję znamienitym dyskutantom, moderatorom oraz prowadzącym debatę na Uniwersytecie Śląskim w Katowicach za to, że przyjęliście Państwo nasze zaproszenie. Słowa wdzięczności i uznania oraz serdeczne podziękowania kieruję do tych wszystkich z Państwa, którzy to dzisiejsze spotkanie przygotowali. Ze strony Uniwersytetu Śląskiego są to koledzy prorektorzy, pan profesor Tomasz Pietrzykowski, profesor Ryszard Koziołek wraz ze swoimi zespołami, a w szczególności <clears throat> dziękuję księdzu profesorowi Antoniemu Bartoszkowi, dziekanowi Wydziału Teologicznego, gospodarzowi miejsca, w którym dzisiaj gościmy. Panu premierowi dziękuję za to, że nieustannie obdarza nas zaufaniem i powierzył po raz kolejny organizację konferencji, tym razem tej debaty. Nam wszystkim, szanowni państwo, tutaj zebranym oraz oglądającym tę debatę dzięki transmisji online życzę, byśmy kontynuując tę wspaniałą przygodę, która nazywa się dialogiem, wypracowali innowacyjne i elastyczne rozwiązania oparte na zrozumieniu potrzeb kadr, rozwoju kadr szkolnictwa wyższego i nauki. Dziękuję bardzo.